Cześć kochani, z tej strony Zuzia i witam Was na moim kanale. Po pierwsze chciałabym Was przeprosić za dość krzywy kadr, ale jest to niestety spowodowane tym, że nie miałam gdzie za zbytnio nagrywać, więc oparłam to o doniczkę na moim parapecie, więc trochę krzywo może być. A po drugie chciałabym Was przeprosić za moją twarz, ale miałam jakąś dziwną alergię dzisiaj rano i musiałam niestety zmyć podkład i korektor, więc <laughs> no trudno. E, dzisiaj przychodzę do Was formą, którą ja osobiście uwielbiam oglądać na YouTubie. Ja naprawdę potrafię masakrycznie dużo, szczególnie u Nikoli z kanału doktor Book, u niej w ogóle uwielbiam reading vlogi i właśnie z tym dzisiaj do Was przychodzę, z reading vlogiem. E, będę czytać sobie na tym reading vlogu dwie książki, jedną z przymusu, drugą dla przyjemności. E, tą z przymusu będą Dziady część czwarta, czyli moja lektura na rozszerzenie z polskiego. Ja ogólnie Mickiewicza średnio lubię, więc nie mam jakichś do, do nie, w stosunku do niego wygórowanych oczekiwań. Natomiast jest to dość krótka y, książka, krótka część tak właściwie, bo ma około pięćdziesięciu stron, co w porównaniu z Dziadami częścią y, trzecią jest bardzo krótkie, miłe i <laughs> przyjemne, więc będę na pewno to czytać. A drugą książką, już tą dla przyjemności, jest I nie było już nikogo Agaty Christie. Dalej nie jestem pewna, jak się wymawia to nazwisko. I jestem bardzo ciekawa. W ogóle już zaczęłam tę książkę, jestem na czterdziestej czwartej stronie i jestem nią naprawdę zaintrygowana i mam nadzieję, że w dalszym ciągu będzie tak samo dobra, jak jest na początku. To na tyle na razie. Ja sobie idę, bo mam za chwilę lekcję niemieckiego i odezwę się do Was najprawdopodobniej później, kiedy coś przeczytam, albo po prostu, żeby się ogólnie do Was odezwać. Przychodzę do Was, ponieważ za chwilę będę nagrywać T B R dla Was. To będzie mój pierwszy odcinek na moim kanale, więc trochę się stresuję, natomiast mam wszystko gotowe. Nawet mam roślinki z tyłu, co jest zupełnie niepotrzebne, no ale trudno. Przy, przytachałam je z parapetu, więc niech już będą. E, oraz mam przygotowane dwa stosiki książek. Jeśli jesteście ciekawi, co jest na tym T B R-ze, a jeszcze go nie oglądaliście, to bardzo serdecznie Was tam zapraszam.
Cześć kochani, e, witam Was we wtorek około godziny dziesiątej trzydzieści. Ja za chwilę mam lekcję historii, więc będę się śpieszyć. Natomiast ja zaczęłam czytać sobie Dziady część czwartą i o wiele bardziej mi się na razie podoba niż część trzecia. Co mnie zaskoczyło w tej części? Po pierwsze to to, że tu są tylko dwie postacie, czyli ksiądz i pustelnik, i one po prostu ze sobą cały czas konwersują, bo oczywiście musiałam zobaczyć, co będzie później, bo ja jestem zbyt ciekawską osobą, żeby tego nie zrobić. E, I no i w sumie tak tylko toczy się akcja utworu, że poznajemy tylko ich historię, nie ma nic więcej, co jest y, dziwne, <laughs> jak na Mickiewicza i na twórców e, a takiej epoki. E, Jest też tutaj jedna sceneria, jest też tutaj jeden dom i nic więcej. I to też jest dla mnie zaskoczenie, bo w trzeciej części Dziadów po prostu to wszystko się zmieniało co scenę i co scena to nowe postaci i co scena to nowa sceneria, a tutaj jest w dalszym ciągu wszystko to samo. I moim zdaniem to bardzo miła odmiana, ja lubię trochę takie, wiecie, bez zaskoczeń, bez takich wielkich skoków książki, że mogę się po prostu z postaciami lepiej zapoznać, a nie, że w jednej scenie poznaję tą postać, w drugiej tą, w trzeciej tą i, i nie znam ani jednej dobrze, więc no. Cześć kochani, przepraszam, że mi się trochę kamera trzęsie, ale trzymam ją ręką, a mam, nie wiem, jak się stresuję, to strasznie mi się ręce trzęsą. A właśnie mi się filmik przetworzył, mój pierwszy film na YouTubie mi się przetworzył i jutro o piętnastej ma być wrzucony i jestem strasznie zestresowana, chociaż to dopiero jutro się wydarzy, więc e, boję się, strasznie się boję, jak to ludzie odbiorą. I za chwilę będę wstawiać Instastory na mm, Instagrama, że coś takiego jutro będzie. Aczkolwiek trochę mi się śmiać chce z tego filmiku, bo ja tak się tam stresowałam, że po prostu ta moja mimika, gestykulacja, to było tak przesadzone. Ja nawet przewracałam oczami, chociaż tego naturalnie rzadko co robię. Rzadko co przewracam oczami, a tam po prostu ze stresu robiłam to prawie cały czas. I cały czas mówiłam intryguje, intryguje, jakaś książka mnie intryguje i to mnie trochę śmieszy, ale no wy widzicie tego reading vloga około tydzień po, po wstawieniu tamtego filmiku, więc y, ja mogę się tłumaczyć, aczkolwiek <laughs> no i tak moje wytłumaczenie zobaczycie później niż, e, niż T B R. Dobra, T B R. Aha, T B R, ja nie wiem, jak to się mówi i w tym filmie cały czas zmieniałam formy i Masakra. Dobra, ja lecę. Eee, buźka, widzimy się później, bo pewnie przeczytam Dziady i będę chciała Wam o nich opowiedzieć. I przepraszam, że mi się tak strasznie kamera trzęsie, ale no, jak się stresuję, to strasznie mi ręce latają, a nagrywam to jakby trzymając w ręce telefon. Przychodzę do Was w pół do siedemnastej i właśnie skończyłam czytać Dziady. I muszę Wam powiedzieć, że bardziej mi się podobała niż trzecia część, yy, ponieważ, no nie wiem, być może to było z powodem dlatego, że jest o wiele krótsza, bo aż o połowę. I na pewno bardziej mi się podobało to, że były tylko jedne postacie, e, dwa, dwoje postaci, e, dzięki czemu mogłam się po prostu czuć, wczuć w tą fabułę. E, jednak nie mniej były momenty bardzo trudne, na przykład chyba tam były trzy albo cztery monologi naszego kochanego pustelnika, które po prostu były dla mnie tak ciężkie do zrozumienia, że w dalszym ciągu nie wiem, o co mu tam chodziło. Natomiast no, w momentach, w którym był dialog, ja wszystko rozumiałam i wszystko, e, wszystko wiedziałam, a jak już weszedł monolog, to po prostu leżę. Ale może dlatego, że ja nie lubię takiej długiej formy mm, w, tak, w tego typu tekstach, bo po prostu nie dość, że tam jest ciężki język, to jeszcze jak mówi to tylko jedna postać, to nie ma takiego, wiecie, zderzenia dwóch opinii moim zdaniem. Czy mi się ta książka podobała? Jeśli nie patrząc oczywiście na poprzednie Dziady, nie powiedziałabym. Ja nie, raczej nie jestem zwolenniczką takich tekstów, no ale y, musiałam przeczytać, więc przeczytałam. Y, podobała mi się pod tym względem, że nie była złą lekturą. Nie była złą lekturą, bo było o wiele gorsze. Na, czy jest to zła książka? Na pewno nie. Ja musiałam ją przeczytać, więc przeczytałam, natomiast no, nie sądzę, żebym sięgnęła po nią, dlatego że y, dla własnej przyjemności. Na pewno bym tego nie zrobiła. E, wiecie co? Jest to chyba najdziwniejsza lektura, którą czytałam do tej pory, ponieważ no nie wiem, po prostu jest dziwna. Dużo się tu takich nienormalnych rzeczy moim zdaniem dzieje i niektóre czyny pustelnika są dla mnie dziwne, że on w ogóle o takim czymś myśli i nasz główny bohater, czyli pustelnik, w pewnych momentach ma straszne wahania nastrojów i spoko, <laughs> ale no nie dla mnie. Um, jeśli chodzi o ocenę końcową, to ja temu daję dwa i pół na pięć, ponieważ yy, części trzeciej dałam dwa na pięć, nie wiem dlaczego, teraz bym dała jeden, <laughs> aczkolwiek no nie jest to tak dobre, żeby mieć trzy gwiazdki, ale nie jest też takie złe, żeby mieć, żeby być porównywaną częścią do części trzeciej.
Em, na pewno nie zapoznam się z twórczością Mickiewicza bardziej niż to, co kazali nam przeczytać w kanonie lektur, więc no przepraszam Cię, Mickiewicz, ale już odchodzisz w zapomnienie, bo to jest chyba już ostatnia lektura e, od tego właśnie akto- autora, aktora chciałam <laughs> powiedzieć, chodziło mi o, o autora, więc ym, trudno. Koniec z erą Mickiewicza, przychodzi y, era Słowackiego i Norwida. Tak. Jeśli natomiast chodzi o drugą książkę, czyli I nie było już nikogo, nie udało mi się jeszcze nic z tego przeczytać, nic więcej. E, O czym ona opowiada, bo chyba Wam jeszcze nie mówiłam. Otóż jest dziesięć osób, dziesięć w ogóle niepowiązanych ze sobą osób, które dostają zaproszenie w różnej formie. Niektórzy do pracy, niektórzy od jakiegoś tam znajomego, którego dawno nie widzieli i tak dalej, i tak dalej, na Wyspę Żołnierzyków. Wyspa Żołnierzyków jest bardzo e, popularna ostatnio ze względu na fakt, że e, tam pewien milioner zbudował sobie dom, e, bardzo bogatą willę, no i w pewnym momencie ją sprzedał i nikt nie wie, kto tak naprawdę kupił tą e, wyspę, kto kupił ten domek. E, to, to, ten dom, a nie domek, bo to jest ogromna pewna, pewnie posiadłość. No i oni tam jadą na tą wyspę i tam w swoich pokojach dostają dziecięcy wierszyk, e, który opowiada właśnie o żołnierzykach. No i tutaj się akcja rozgrywa, tutaj różne, różne pewnie będą się dziać rzeczy. Em, więc ja już zaczęłam ją czytać, jak już wcześniej mówiłam. Bardzo mi się na razie podoba i jestem zainteresowana, co dalej będzie właśnie e, z tym wierszykiem i co dalej będzie ogólnie się dziać w tej książce. Czy ktoś umrze, czy nie. No chciałabym to po prostu zobaczyć i nie mogę się doczekać, jak będę ją w dalszym ciągu czytać. No ale chyba już dzisiaj nie będę, bo mam jeszcze trochę rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim muszę poćwiczyć na fortepianie e, i dopiero jak skończę, mam jeszcze masakrycznie dużo lekcji, więc zanim to wszystko zrobię, to może nie wiadomo, o której skończę, a ja w nocy nie lubię czytać zbytnio, bo wtedy już usypiam i nie myślę. <laughs> Dobra, to ja się na razie z Wami żegnam, lecę, a no, do zobaczenia później, albo jutro, albo pojutrze. Nie no, jutro na pewno.
Jest czwartek, godzina... Nie wiem zielonego pojęcia, która jest godzina, ale za chwilę będę mieć W F, więc yy, nie jest za późno. Ja przychodzę teraz do Was, mam update'em czytelniczym. Przepraszam, że się wczoraj nic nie odzywałam, aczkolwiek em, był okropny dzień i jedyne, o czym marzyłam, to żeby pójść spać, a jednak tego nie zrobiłam, bo mam mojego chłopaka i trochę z nim czasu spędziłam, więc był okropny dzień i po prostu przepraszam też, że mi się tak ręka trzęsie, nie wiem, o co mi chodzi. Tak czy siak wczoraj wstawiłam pierwszy filmik i byłam bardzo podekscytowana, ale <laughs> nie będę o tym opowiadać.
E, jestem... Zostało mi około czterdzieści stron do końca i nie było już nikogo. Jak na razie jestem bardzo zadowolona z tej książki. Bardzo mi się podoba i mogę nawet powiedzieć, że się wciągnęłam w akcję. Co prawda ja wieczorami nie lubię czytać kryminałów, bo ja mam przed zaśnięciem, to po prostu mogę mieć potem z tym problem, bo mogę nie móc potem spać. E, tak czy siak, e, książka mi się bardzo podoba, dużo się tutaj dzieje, co jest oczywiście na plus, bo się nie nudzimy. E, jest bardzo ciekawa, nie spodziewałam się takiego rozwiązania, e, jakie pani Aga tutaj zastosuje. No, mi się podoba. Jestem nawet skora dać jej pięć gwiazdek na pięć, ale no muszę ją doczytać do końca i wiedzieć, jakie będzie zakończenie, bo może się na zakończeniu po prostu zawiodę. Oby nie, wolałabym dalej być zachwycona tą książką i móc ją polecać z czystym sercem. Natomiast no, boję się trochę tego <laughs> zakończenia, bo zawsze przy dobrych książkach jakieś słabe zakończenie to, to strasznie niszczy moją opinię. Natomiast no zobaczymy, liczę, że będzie bardzo dobrze. E, em, czy coś jeszcze mogłabym o tej książce powiedzieć? W sumie nie. E, bardzo ciekawy pomysł. Był to bardzo, że tak powiem, ogromny potencjał, który autorka wykorzystała. No i w sumie tyle. Więcej o mojej opinii dowiecie się później w podsumowaniu, bo na pewno dzisiaj ją skończę i przyjdę z podsumowaniem. Najprawdopodobniej po tym, jak nagram dla Was podsumowanie października. Więc ja już lecę. Do zobaczenia później. Cześć kochani, przychodzę do Was tego samego dnia około godziny piętnastej. E, przychodzę już zakończyć tego reading vloga, ponieważ przed chwilą skończyłam nagrywać podsumowanie miesiąca i jestem już po prostu padnięta. A udało mi się już dokończyć i nie było już nikogo, więc bez sensu jest po prostu ciągnąć. Kolejny reading vlog na pewno będzie dłuższy i będzie z grubszych książek, no ale ten akurat jest pierwszy i taki bardziej, że tak powiem, luźniejszy. No więc tak. Może zacz... Nie, no zacznijmy od dziadów. Dziady, część czwarta. Możecie poznać moją opinię na temat tej części e, już wcześniej. No i e, ja dalej oceny nie zmieniam, dalej myśląc o niej, nie myślę o czymś tak wspaniałym, czymś cudownym i super. Natomiast nie myślę o tym jak o dziadach części trzeciej, czyli o totalnej nudzie i totalnie nie rozumiem fenomenu. Nie, to jest spoko część, naprawdę.
Dużo się dzieje, dużo ciekawych rzeczy, więc no. W sumie nie będę się nie rozgadywać, w dalszym ciągu jest to dwie i pół gwiazdki na pięć, raczej tego już nie zmienię. Jeśli ktokolwiek z Was tą część czytał, bo może tak jak ja jesteście na profilu humanistycznym i jest to Wasza lektura na rozszerzenie, albo po prostu dla przyjemności, to bardzo chętnie z Wami podyskutuję o tej części, bo jestem ciekawa opinii innych ludzi. Mi akurat Mickiewicz nie przypadł do gustu, ale może komuś, może ktoś bardzo lubi czytać Mickiewicza, kto to wie, więc jeśli jesteście typem osoby, która lubi czytać Mickiewicza, to powiedzcie mi o tym, bo w sumie chciałabym taką osobę poznać. Jeszcze takiej osoby nie poznałam, chyba. Chyba. Tak czy siak. Drugą książką, którą czytałam, to I nie było już nikogo. No i cóż, tutaj trochę się mogę rozgadać, ponieważ wcześniej na-, nie nakreśliłam Wam tego tak dokładnie, mojej opinii. Ta książka, jak już wcześniej mówiłam, opowiada o dziesią-, dziesiątce osób, które no znajdują się, są zaproszeni na jakąś wyspę, jadą tam. No i oczywiście jest tam morderstwo. I jakbym powiedziała, że jest tylko jedno morderstwo, to bym ostro skłamała, bo jest aż dziesięć morderstw. Wow, naprawdę <laughs> jest dużo. E, no i e, mnie końcówka bardzo zaskoczyła. Ja po prostu nie spodziewałam się tego. E, ja przez cały czas czytania tej książki myślałam sobie, kto jest tym, kto im to robi. Ja cały czas myślałam o tym, kto to robi i dlaczego. I cały czas, po prostu cały czas, czytając tę książkę, zastanawiam się nad tym. I ja po prostu, wiecie, y, robiłam tak, że zmieniałam osoby, moim zdaniem podejrzane, co jakiś czas i ja myślałam, że oni są zabójcami. I żaden z moich teorii się nie sprawdziło. Ja nie wiem, albo ja jestem słabym detektywem i w ogóle się do tego nie nadaję, albo ta książka była tak dobra, że po prostu ciężko było to zgadnąć. Ja się totalnie nie spodziewałam końcówki. Um, że tak powiem, jak czytałam tę książkę i na przykład moje podejrzenia wpadły na tą osobę i nagle ona nie mogła być z jakiejś przyczyny tą osobą, która jest tym zabójcą, I ja byłam taka, jak to nie ona? A potem sobie znajdowałam nową osobę i znowu się okazywało, że nie. No i przeczytam na koniec. I na końcu okazało się, że osoba, którą najmniej podejrzewałam o to, okazała się właśnie tą osobą, która to wszystko zorganizowała. Ja byłam w takim szoku, że no naprawdę nie wiem, co mogę <laughs> jeszcze o niej powiedzieć, jak nie to, że jest po prostu szokująca. Mi się bardzo ta książka podobała. W ogóle mi się nie dłużyła. Uważam, że um, jest w idealnej formie. Nie jest za długa. Co? Czujemy się trochę tak, jakby my byśmy byli e, z tymi osobami na wyspie, a przynajmniej ja się tak czułam. Jakbym była z tymi osobami na wyspie i z nimi to razem przeżywała. I to jakbym ja miała być tą osobą zagrożoną i szukała tak na siłę, kto może być tym, tą osobą, która chce mnie jakby zdjąć z tego świata. Mam nadzieję, że wam nie zaspoilerowałam gdzieś, bo ja tutaj mówię to, co czuję, a nie za bardzo zważam teraz na słowa, więc e, jeśli uważacie, że gdzieś tutaj był spoiler, spoiler, to <laughs> bardzo przepraszam, nie chciałam. Jest to książka na pewno warta uwagi. Ja ją będę polecać i wcale napis, że powieść ta uważana za jedną z najlepszych z dorobku Agaty Christie jest chyba prawdą. <laughs> Znaczy, no ja nie czytałam innych książek, no ale naprawdę była cudowna. Bardzo dobrze się przy niej bawiłam i tak jak mówiłam w tym wierze, mam nadzieję, że ta książka pokaże mi, że kryminały są super i się zgadzam. Totalnie mi pokazała, że ta książka, ta książka mi pokazała, że kryminały są super. Dobra. E, jeśli chodzi o gwiazdki, to daję jej pięć na pięć. To chyba bezdyskusyjnie, bo po prostu tak jak ona mnie zaszokowała i tak jak mi się przyjemnie czytało, to nie przypominam sobie książki, w którą tak bym była wciągnięta. Ostatnio oczywiście. Dobra. To tyle w dzisiejszym reading vlogu. Wiem, że końcowe podsumowanie jest trochę takie rozlazłe i ja też tak rozlaźle mówiłam, ale no myślałam cały czas, jak mam ująć w jakieś słowa, jestem też zmęczona nadzwyczaj w świecie. Więc yy, to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Um, no i do następnego razu, bo na pewno jeszcze nie jeden reading vlog na moim kanale się pojawi. Przynajmniej na grudzień planuję dość sporo reading vlogów, ale to się dowiecie bliżej grudnia. No, to pa pa!